Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dostaliśmy pytanie na Instagramie, więc chcielibyśmy zrobić z tego odcinek. Co Ty na to?
Lecimy. Od razu powiem, że pytanie nie jest przyjemne.
<laughs> Przyłapałem mojego trenera dwukrotnie na kłamstwie i straciłem do niego zaufanie. Boję się go zwolnić, żeby nie odeszli mi podopieczni, bo to wiąże się z tym, że stracę pieniądze. Jak to rozegrać?
Zaczynasz, czy mam zacząć?
Możesz zacząć.
Dobra, to pierwsze co polecam, żeby stworzyć wartości, którymi się kieruje Wasza firma, czyli w Waszej strukturze organizacyjnej powinny być wartości, które przestrzegacie, czyli to jest, można powiedzieć, taka lista zachowań, jak się zachowujemy, żeby nasza organizacja się rozwijała. I u nas taką wartością jest właśnie szczerość, to jest na pierwszym miejscu. I jeżeli my teraz byśmy kogoś przyłapali na kłamstwie i obstawiam, że to jest mocne kłamstwo, no bo jak straciłeś zaufanie, chociaż nawet jeżeli to będzie jakaś błahostka, no to wiadomo, że tracimy zaufanie w momencie, kiedy ktoś nas okłamuje. Więc ja od razu bym się tutaj właśnie odniósł do wartości i bym powiedział, czyli wziąłbym taką osobę na rozmowę, no i od razu powiedziałbym o swoich odczuciach, bo pamiętajcie, że nie ma nic gorszego, jeżeli wy na przykład nie mówicie szczerze o tym, co myślicie, czujecie swojej ekipie. Więc ja bym od razu taką osobę wziął i jej powiedział, że no słuchaj, tak nie może być, straciłem zaufanie, jak najbardziej bym to, jak w relacji, czyli zakładamy tak, jak tobie bym od razu powiedział, nie robiłbym czegoś takiego, że coś bym ukrywał i tak dalej, tylko szczerze wziął na rozmowę, powiedział, odniósł się do wartości, no i od razu takiej osobie bym podziękował. Nawet nie patrzył na to, że podopieczni odejdą, chociaż tutaj od razu też polecam, żebyś się uczył pewnie na swoich błędach, no bo jeżeli boisz się, że podopieczni odejdą, no to nie jesteś zabezpieczony, no bo pamiętaj, jeżeli firma pozyskała tych podopiecznych, no to podopieczni powinni zostać w firmie. Dlatego Ty jako właściciel pamiętaj, że dla Ciebie podopieczni są pracodawcami, można powiedzieć, więc Ty również powinieneś o nich dbać, bo jeżeli nawet ten trener odejdzie, no to my akurat mamy fajnie, no bo jesteśmy w stanie zagwarantować tym podopiecznym taką samą opiekę, jaką miał wcześniej. Więc to jest istotne. Więc tutaj procesy są ważne, ważna jest propozycja wartości, cały w ogóle model biznesowy jest ważny, więc zacząłbym to naprawiać. Ale nie bój się, bo jeżeli Ty dzisiaj będziesz trzymał na siłę tą osobę, to co się będzie działo?
No zaraza pójdzie dalej.
Tak, to będzie jak taka pandemia trochę.
Tak, dokładnie.
I teraz pamiętaj, że jeżeli nie rozwiążesz szybko tego problemu, to ten problem będzie narastał.
Tak, i sobie możesz zaszkodzić jeszcze bardziej niż po prostu zwalniając tą osobę.
Tak. A co byś zrobiła? Taką osobę byś od razu wzięła i zwolniła, można powiedzieć, dyscyplinarnie? Czy taką osobę byś wzięła i dała okres, zakładamy jakieś wypowiedzenia?
Ucząc się na naszych błędach od razu.
No, tak. No bo to jest, wiecie, jak właśnie z pandemią. Tutaj musi być od razu out, no bo nie chcemy, żeby kogokolwiek innego zarażała. I tutaj nie mówię o ekipie, tylko mówię, chociaż mówię o ekipie i o podopiecznych, o jednych i drugich. Więc tyle bym w tym temacie powiedział. Tak w skrócie można powiedzieć.
No bym dodała tylko, że zaufanie jest podstawą relacji jakiejkolwiek. Nieważne, czy to jest biznesowa, czy to jest partnerska. Jeżeli tego nie ma, no to ta relacja nie będzie taka, jak powinna.
Dlatego to, co możecie wyciągnąć z tego odcinka, no to przede wszystkim polecam, żeby stworzyć właśnie wartości waszej organizacji. To już Wam kiedyś tłumaczyliśmy, że zakładamy, lecimy, czyli mamy strategię, później mamy strukturę, kto jest na tym pokładzie, czym się zajmuje i tak samo właśnie mówiliśmy o tym, że była struktura organizacyjna i pod nią przypisane wartości, którymi kieruje się Wasza firma, czyli zasady gry, jak się zachowujemy w studiach i poza studiem. To jest mega, mega istotne. No i polecam, żeby zapoznać każdego Waszego pracownika właśnie z tymi wartościami, no bo jeżeli on dzisiaj przychodzi i działa z Wami, zakładamy na boisku, czyli gra tą samą piłką, no to on powinien mieć takie same wartości jak Wy i Wasza organizacja.
Dobrze jest potem to obgadać i żeby te osoby się podpisały po prostu pod tym.
Dokładnie. My nawet na rekrutacji już pytamy na przykład, mówimy na początku, jakimi wartościami właśnie cechuje się nasza firma i pytamy później właśnie osoby, które się do nas zgłaszają, jakimi oni na przykład wartościami w życiu się kierują. No i wiecie, co zazwyczaj jest rozwój. No i wtedy my pytamy, dobra, jeżeli chodzi o rozwój, powiedz nam dokładnie, co to znaczy.
A co to znaczy?
No i mocno, naprawdę mocno stawiamy na tą rekrutację i mocno stawiamy na rozmowę z naszymi specjalistami i przede wszystkim stawiamy na szczerość. No bo pamiętajcie, że woda zawsze kapie z góry, jeżeli Wy nie będziecie szczerzy, no to osoby również mogą później coś przed Wami ukrywać, no bo po prostu będą się bały mówić szczerze, ze względu na to, że za chwilkę poniosą jakieś konsekwencje, jeżeli coś się złego by wydarzyło. Dlatego nie możecie być takimi właścicielami, którzy są, wiecie, nawet nie negatywnie nastawieni, tylko takimi rygorystycznymi, jak to się mówi.
No, rygorystyczny pasuje.
Tak, no to nie możecie być...
Że wrzucacie jakiś rygor mocny.
Tak, bo jeżeli będziecie takimi osobami, no to właśnie ekipa będzie się bała Wam mówić o jakichkolwiek rzeczach, ze względu na to, że za chwilkę poniosą jakieś konsekwencje, jeżeli gdzieś popełnią jakiś błąd. A pamiętajcie, że błędy chcemy popełniać, tylko jak najszybciej chcemy się na nich uczyć i od razu doprowadzać do tego, żeby w przyszłości po prostu nie występowały ponownie. Dlatego
Kropka.
kropka, no bo tu już bym więcej nic nie dodawał, bo tu możemy gadać i gadać, ale to już nie będzie odpowiedź na to pytanie. Więc dziękujemy bardzo. Jeżeli macie jakieś problemy w Waszych organizacjach, no to chętnie wysłuchamy, podpowiemy. Możecie zostawić je oczywiście w komentarzu.